Tutoring to dojrzała relacja dwóch osób, ucznia i nauczyciela. Zanim ta dojrzałość między nimi powstanie, muszą się trochę dotrzeć, nauczyć się komunikować, ale gdy już to osiągną po jakimś czasie, okazuje się, że droga przez edukację, przez szkołę jest o wiele prostsza. Dzięki granicom, które uczą się stawiać i dzięki otwartości, która także w ramach tej pracy musi powstać. Narzędzia tutorskie nie są tylko do stosowania z podopiecznym konkretnym. Nawet mając grupę 15-osobową, całą klasę, stosuje się narzędzia tutorskie. To, w jaki sposób się zachowujemy, w jaki sposób dajemy informację zwrotną uczniom, jeżeli oceniamy, jakie to jest ocenianie, czy wartościujące, czy nie, to wszystko jest bardzo ważne. Tego się nauczyłem na kursach tutorskich i to sprawia, że w jakiejkolwiek się relacji nie znajdę, czy jeden na jeden, czy w relacji z grupą, to potrafię odnaleźć się w każdej sytuacji. W sytuacji, kiedy uczeń prowokuje. Bardzo często tak jest. Bardzo mocne prowokacje po to, żeby wypróbować, jak daleko może się posunąć. Przed tym, jak poznałem narzędzia tutorskie, nie potrafiłem z tymi sytuacjami sobie radzić do końca. Często niosłem taką sytuację do domu, czułem, że ona mnie jakoś zżera, nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzić. I tutoring daje narzędzia do poradzenia sobie w wielu sytuacjach. Nauczyciele bardzo się wypalają podczas zajęć. Ja sam zużywałem swoją energię na potęgę, co doprowadziło do wypalenia zawodowego. Tutoring pozwala popatrzeć na siebie z innej perspektywy, popatrzeć, jaki mam temperament, jakie mam mocne strony jako nauczyciel, dobrze je skanalizować, dobrze je podać, postawić granice. Dzięki narzędziom tutorskim jestem w stanie przeżyć cały tydzień pracy swobodnie, naturalnie, cały czas mając na uwadze swoje dobro i dobro uczniów.
Mój tutor osobiście zmienił moje postrzeganie chodzenia do szkoły, ponieważ kiedy idę do szkoły, przechodzę przez drzwi i spotykam się z moim tutorem w drzwiach, mówimy sobie dzień dobry, to nie jest takie przywitanie się, pozdrowienie z każdym nauczycielem z kadry po kolei, tylko to jest takie bardziej przyjacielskie. Witamy się, opowiadamy sobie jakieś historyjki z dnia jeszcze przed przyjściem do szkoły, co się stało w tramwaju, czy jakieś proste, codzienne rzeczy. Takich rzeczy nie mówi się z każdym spotkanym nauczycielem w szkołach, w których nie ma tutoringu. Tutaj ten kontakt jest zdecydowanie bardziej na wyższych relacjach, jest zdecydowanie fajniejszy i taki pewniejszy i bliższy. Jest Stosunki są takie bardzo ludzkie, a nie takie sztywne, jak często jest to w szkołach właśnie.
W relacji tutorskiej uczeń zyskuje bardzo wyraźną, autentyczną podmiotowość. Nie jest jednym z 30 uczniów w klasie. Co jakiś czas poświęcenie mu kilku minut uwagi sprawia, że wytwarza się relacja i poczucie odpowiedzialności za to, co mówi. To jest bardzo istotne, że ta chwila spędzona z tutorem musi być autentyczna i zazwyczaj właśnie jest autentyczna i do tego dążymy. I uczniowie po jakimś czasie doceniają tę autentyczność.
Masz tą świadomość, że jesteś za coś odpowiedzialny i ta druga osoba też jest względem ciebie odpowiedzialna, tak samo jak ty jesteś zobowiązany. Musisz coś zdać, musisz bardziej się przyłożyć, ponieważ to nie przejdzie po prostu bez echa. Ta osoba się tą zainteresuje.
I wtedy, kiedy się po jakimś czasie, dłuższym, krótszym, uczeń zorientuje, że odpowiedzialność, mówienie prawdy i wzajemny szacunek jest wartością, która naprawdę jest <laughs> istotna i niesie to później, po skończeniu ze szkoły, dalej w życiu zawodowym, rodzinnym, towarzyskim itd., itd., to okazuje się być wartością niewiarygodną. Co może być lepszego niż pielęgnowanie w trakcie nauki z jakimś nauczycielem wzajemnego szacunku i odpowiedzialności? To jest chyba najlepsze, co możemy dać uczniom, z czym możemy ich ze szkoły wypuścić. Dzięki narzędziom tutorskim jesteśmy w stanie czuć się cały czas swobodnie, ale jednocześnie iść z pracą do przodu. Nie mamy poczucia fikcji.
Wcześniej spotykałam się z przypadkami, kiedy był jeden wychowawca i 30 uczniów w klasie, a tutaj mamy zestawienie 1 na jednego. Jest jeden tutor, jeden podopieczny. Ten kontakt jest zdecydowanie bardziej indywidualny, można się skupić nie tylko na szkole, ale także życiu prywatnym. Wtedy tutor pełni ogromną, odpowiedzialną rolę w kontakcie z rodzicami, kiedy nie zauważają, kiedy coś się dzieje.
W szkole, w której mamy bardzo dużo dzieci, bardzo dużo młodzieży, bardzo jest trudno o chwilę uwagi. W relacji uczeń, nauczyciel, tutor, uczeń, podopieczny, bardzo ważna jest ta chwila spotkania. To jest kluczowe. Te 5, 10, 15 minut, które jest poświęcone raz na kilka dni po to, żeby wysłuchać się nawzajem. Przede wszystkim, żeby tutor wysłuchał ucznia. Jeżeli uczeń daje pewną informację nauczycielowi, robi to zazwyczaj w zaufaniu, jest to dla niego ważne i docenia tą chwilę. I tutor nie musi nawet rozwiązywać jakiegoś problemu. Zazwyczaj wypowiedzenie pewnych rzeczy jest już dużym komfortem dla ucznia, który owocuje w przyszłości.